Cześć, znajdujemy się we wsi Wysoka, która znana jest przede wszystkim z pancerwerku siedem siedem pięć, który rzekomo wizytował sam Adolf Hitler i po której wizycie zapadły decyzje o zaprzestaniu prac na M R U, ale to nie jest naszym celem. Za moimi plecami znajduje się schron przeciwlotniczy, który znajduje się w tej miejscowości i dziś spróbuję go Wam pokazać. No dobra, ruszamy. Jak mam opisać go w dwóch słowach, no to jest bardzo wysoki. Powiem tak, obserwując dużo tych schronów szczecińskich, no ten jest już bardziej, bym powiedział, że niemiecka precyzyjna robota. Okay. W lewo mamy jakiś korytarzyk. Zamurowane cegłami świadczy o tym, że mogłyby być kiedyś prowadzone prace w celu powiększenia obiektu. Aha, czyli tu mamy tą zamurowaną ścianę. To bardzo grubo. Nie wiem, czemu to miało służyć. Beton jest bardzo gruby. Okej, idziemy dalej. Jadąc na inne obiekty, miałem blisko, więc kręciłem. Tu jest ta sama sytuacja, mamy nawet przebitkę w ścianie. Ktoś sprawdzał, czy za ścianą nic nie znajduje się. Wręcz nie ma ukrytych skarbów może nawet, ale... Ale Niemcy przewidywali, więc dlatego robili te ściany murowane na końcach, żeby można było te obiekty rozbudowywać w przyszłości. Zobaczcie, podłoga wypaczyła się jakby do góry.
Tu tak za bardzo nie widać. Okej. Schron podzielony na pomieszczenia drzwiami. I tutaj mamy coś ciekawego, czyli zamurowaną ścianę, która jest przebita, a za ścianą jest jakby dalszy tunel. Tu widzimy, że mamy przodek. Nie wiem, ktoś też przekuł lub samo się zakleiło, ziemi się nasypało. Tam już widzimy wyjście, ale mamy jeszcze w prawo, czyli mamy lustrzane odbicie jakby tego obiektu. Schron bardzo fajny. Przy okazji tutaj wizyt na M R U warty zobaczenia.